Witamy w gminie i mieście Czerwionka-Leszczyny. Czerwionka-Leszczyny to dość szczególne miejsce na śląskiej ziemi. Łączy bowiem w sobie typowo miejski charakter kilku dzielnic z obszarami rolniczymi sołectw o dużych walorach przyrodniczych i rekreacyjnych. Atutem gminy jest także doskonała lokalizacja w sąsiedztwie autostrady A1. Warto zajrzeć do Centrum Kulturalno-Edukacyjnego. Realizacja tej inwestycji była możliwa dzięki unijnej dotacji. Centrum oddano do użytku jesienią ubiegłego roku. Na gości z całego regionu czeka tu 350 miejsc w nowoczesnej, komfortowej sali widowiskowej. Centrum świetnie służy też wszystkim mieszkańcom gminy, od najstarszych do najmłodszych. Kolejną inwestycją, która zmieniła obraz Czerwionki, było stworzenie wielofunkcyjnej hali. Będąc w Czerwionce, warto odwiedzić wyjątkowe patronackie osiedle familoków kopalni Dębieńsko. Pomiędzy zabytkowymi budynkami z czerwonej cegły uwagę zwraca gmach zespołu szkół nr 3. Najmłodsi mieszkańcy znajdą tu doskonałą infrastrukturę do nauki i zabawy. Gmina i miasto Czerwionka-Leszczyny to wspaniałe miejsce do rekreacji i wypoczynku. Dzięki zróżnicowanemu ukształtowaniu terenu oraz rozległym terenom rolniczym i leśnym Czerwionka-Leszczyny wyróżnia się w regionie walorami turystycznymi. Zapraszamy do gminy i miasta Czerwionka-Leszczyny.